Witajcie, moi kochani. Dzisiaj mam dla Was kolejną świąteczną recenzję pani Agnieszki Błażyńskiej. Dorzuć mnie do prezentu od wydawnictwa Wielka Litera. Zobaczcie, książeczka nie jest gruba, ona ma tam przeszło 200 stron. Jest bardzo fajnie zrobiona, gdyż nie wiem, czy Wy lubicie, ja na przykład nie lubię, kiedy książka mocno się otwiera, bo wtedy boję się, że kartki z niej wylecą. Tylko zobaczcie, ona jest przeczytana, a zamyka się i wygląda, jakby była praktycznie nowa. To jest dla mnie po prostu cudowne, bo lubię sobie trzymać tak, a nie lubię, kiedy książki się w ten sposób psują. I tu jest właśnie moja zakładeczka od pani Darcy, także przydaje się. I słuchajcie, o czym jest to książeczka? No, jest to właśnie zbiór kilku świątecznych opowiadań. I powiem Wam, że chociaż każde z tych opowiadań jest tutaj właśnie inne, osobne, no to jednak jakby nie patrzeć, wszystkie się ze sobą właśnie łączą. Mamy tu taki mały problem pandemiczny, który uniemożliwia właśnie spędzenie świąt z bliskimi. I powiem tak, no ja się akurat tym bardzo faktem bardzo wzruszyłam, bo ja nie wyobrażam sobie, żebym ja miała święta pozostać sama w domu. I powiem Wam, że nawet w tamtym roku my zaprosiliśmy do siebie taką starszą osobę, którą no, znaliśmy całkiem niedługo, właśnie na Wigilię. I powiem Wam, że może faktycznie no, nie było idealnie, ale no kurczę, no tak bardzo chciałam, żeby właśnie nie była sama. No i tym bardziej, że jej dzieci i wnuki nawet nie kwapiły się, żeby w ogóle do niej przyjechać. Może dlatego tak dobrze zrozumiałam właśnie pierwszą bohaterkę opowiadania, gdzie odwiedził ją policjant Sylwester. I powiem Wam, że to jest niby nikt, ale uwierzcie mi, że w obliczu samotności, no był to właśnie dla Mai, autorki, ojejku, bohaterki pierwszego opowiadania, właśnie kimś bliskim. Stał się kimś, kto po prostu dzielił z nią te wszystkie rzeczy i stany, które ona przechodziła podczas tej choroby. Książka ma dla Was wiele przesłań. Między innymi właśnie takie, że chociaż posiadamy rodzinę, z którą się zgadzamy, czy nie dogadujemy, to powiem Wam, że jednak właśnie w dzień świąt Bożego Narodzenia, no kurczę, jakby nie patrzeć, ale następuje jakiś tam rachunek sumienia, tak? Czujemy wtedy, co robiliśmy źle, no i, a przynajmniej ja tak mam, że no bardzo nam właśnie bliskich wtedy brakuje. I nie na darmo może, gdy Pan Jezus właśnie się urodził, zeszli się do Niego goście, bo wydaje mi się, że żyjąc tą historią, my również jakoś od środka pragniemy bliskości i obecności no, naszych bliskich, albo chociaż kogokolwiek, gdy jesteśmy samymi ludźmi. Może to być nawet naprawdę zupełnie obca osoba. Ja nie chcę tutaj za bardzo zdradzać właśnie żadnych wniosków czy wątków, Ale chciałam tylko zwrócić uwagę, że autorzy w tych zbiorach opowiadań zwracali się takim językiem troszkę bardzo bezpośrednim i starali się właśnie nakreślić takie nieprzesłodzone opowiadania, żeby to wszystko wyglądało prawdziwie, że nie to ciuciuruciu, titiriti, tylko naprawdę życie takim, jakim jest. No i powiem Wam, że mi się to akurat bardzo podobało, gdyż uważam, że nie ma niczego idealnego na świecie. <laughs> I powiem Wam, że nawet czasem nam się wymskną jakieś słowa, które właśnie w przypływie agresji, czy nawet bezsilności, no wypowiemy do drugiego człowieka, a potem co? Potem mamy gulę w gardle i bardzo tego żałujemy. No, ale nieraz bywa na to za późno, bo słów nie cofniemy, no ale możemy starać się naprawić własne błędy. No i tu zdradziłam <laughs> kolejne przesłanie z książki, bo pamiętajcie, że zawsze można spróbować coś naprawić. I chociaż nikt nie da nam żadnej gwarancji na sukces, to jednak nikt też nie powie, że ten sukces nie nastąpi. Powiem Wam, że książka ta jest idealna dla osób, które by chciały właśnie naprawić jakieś takie nieidealne sytuacje życiowe, które sami mają, sami posiadają. Jest tutaj naprawdę taki typowy rachunek sumienia nie jednej osoby, tylko kilku, gdzie wszystko to, co widzieli wcześniej, nie zawsze powinno tak być i mogą to naprawić, jeżeli naprawdę tego chcą. Bo nie wystarczy mieć wyrzutów sumienia i siedzieć w domu, tylko trzeba się po prostu czasem brać do roboty. A i zdecydowanie dla starszej młodzieży, że tak powiem, 18+, bo może nie ma tu nic bulwersującego, jednakże nie polecam może dzieciom mniejszym. Ale książka idealna na prezent. Idealna na przedprezent, bym nawet powiedziała, bo jeżeli ją przeczytamy, to uwierzcie mi, że zupełnie inaczej będziecie przeżywać te święta. Ja jeszcze raz dziękuję wydawnictwu Wielka Litera za to, że obdarzyła mnie tym egzemplarzem recenzencyjnym. Jestem z tej książki bardzo dumna, bardzo zadowolona i właśnie bardzo się cieszę, że mogłam ją przeczytać przed świętami, bo powiem Wam, że chociaż było kilka problemów, które mnie bardzo, bardzo nurtowały, to jednak właśnie ta książka mi je wszystkie rozwiązała. Może dziwne, dla mnie prawdziwe. A teraz się z Wami żegnam i do zobaczenia, bo mi komórka pada. Pa!